Siemano, witajcie, z tej strony MaxCraft, a w dzisiejszym odcinku, w kolejnym odcinku naszego daily gramy w Parkour Run. To jest ogólnie taka mapka, że tu się nie da zatrzymać, tu biegasz strasznie szybko. Znaczy, no może nie aż strasznie szybko, no ale no biegasz szybko. Kurczę, że biegasz szybko i przechodzisz te levele. Jak dojdziesz do końca i za każdy level tam dostajesz tam po 5 chyba monet. Jak dojdziesz na sam koniec, to tam nie wiem ile, chyba 100 monet, 200 dostajesz. Coś takiego. Kurczę, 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 kurczę. Jak to już jest razy 3? Nikt nie doszedł do mety? A jest razy 3, tak jakby już jakby 5 osób doszło do mety. No, chyba nikt nie doszedł. Oj, możliwe, tylko mi się nie wyświetla. Serio, szybciej. I właśnie też jak ktoś dojdzie do mety, to są takie razy, razy. No ale czasami chyba też jak nie dojdzie do mety, po prostu nikt nie dojdzie, to już po jakimś czasie jest razy. Chociaż dostanę 5 monet, proszę. Proszę, chociaż 5. Jest, mamy 5. A nie, jednak doszli. Ale wyobraź sobie, że teraz mi się to wszystko załadowało. I teraz mi się te wszystkie osoby pokazały. Czasami wygrałem w to, to po prostu serio byłem już tak blisko przejścia i akurat się czas kończył. Kurczę, dobrze, że da się tu dołem przejść, ale no może jednak przejdę górą. Tutaj przejdę, Jezus, czemu ja tego przejść? Te kule są, przyznam szczerze, najgorsze chyba z tych pierwszych leveli, jak masz na pierwszym. Bo jak już taki drugi, trzeci masz to, no to już jesteś taki rozgrzany, że wiesz, robisz to na S-sie. No a teraz, no to robisz to na S-sie chyba, a nie na S-sie. Chyba na Messie to robisz, a nie na S-sie. Jezus. No dosłownie brakowało mi sekundy. Czemu to w ogóle robisz salta?
Jezus, widzowie, ogólnie to będę miał lepszy sprzęt. Że będę miał komputer, a nie laptop. No i ogólnie właśnie będę miał, chyba lepiej będzie mi się na nim nagrywało. Chyba. Nie na pewno, więc nie wiem. Gościu miał nick podobny do mojego kolegi, ale okej. Dobra, no i teraz lecimy. No i tutaj ogólnie później wam pokażę, jakie można rzeczy kupić w sklepie za te monety. Tu nic za Robux, no nie, można w sumie. Ogólnie tutaj jak widzicie, Speeda ktoś kupił już za 150 coinsów. Można Invisible za 500, znaczy to za 125, Invisible za 500, czyli że lasery tak jakby ciebie nie widzą, czyli że sobie możesz przechodzić przez lasery. Low gravity, ja tego nie lubię, bo to, że wyżej skaczesz ogólnie, że wiesz, takie grawitacja jakby mniej działa. To jest zamiana kolorów, jak za 350. Jak ktoś to kupi, to ogólnie w ogóle tak jakby nie było, tak jakby ci się usuwa ubranie. Bo tak jakby go nie masz. Przynajmniej mi to się tak robi, że jak ktoś zmienia kolor tego, to wtedy po prostu usuwa mi się ubranie. No to za 75 to dodatkowy czas. 750 double coinsy, czyli... Nie, zaraz koniec, ja nie zdążę. 750 double coinsy, czyli że wiecie, podwójnie coinsy się zbierają. Później wam pokażę do końca. A teraz muszę... Widzicie, czasami jest taka sytuacja, że dosłownie jesteś już na ostatnim. No i masz taki stresik, że tego nie przechodzisz. I tutaj na dole to jest bardziej szybszy i 40 prezenty. Za 40 robuxów możesz kupić prezenty. Ale to chyba tylko dla siebie? Nie wiem. Ale to light speed to jest tylko dla siebie jak coś. Przez to, że ja tam na początku to spaprałem, tak to bym to przeszedł, gdybym je spaprał tam na początku.
Tum, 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 tum. Znaczy chyba za każde przejście poziomu chyba dostajesz coraz więcej monet tam. Co 5 chyba. Zobaczę zaraz. Kurczę, no nie no. Zaraz zobaczę. Jak przejdę, to zobaczę co ile. Się dostaje co 5, co 10, to tak co 5 cały czas się zwiększa, czyli że teraz 5, później będzie 10 zostanę, czyli będzie 15. Uwaga. Nie, tam jakieś nie chce mi się teraz odliczać. Aha, bo to jest laser, okej. Jak laser to spoczko, nie będę stawał. Czasami są tacy skamerzy, że nagle oni się znajdują na końcu. Ja myślałem, że to ten change color. Nie wiem, daje to, że możesz przemieścić się w kolorze, jaki chcesz, na jaki chcesz kolor. Ale to nie, to po prostu zmienia kolor mapy. Że tego akurat poziomu, na którym to kupiłeś. Na przykład jakbym to kupił tutaj, to by się zmienił na jakiś inny kolor. Znaczy kiedyś to może kupię i zobaczę, czy to na pewno tak działa, jak powinno. Czyli, że to zmienia kolor, czy to nie zmienia koloru, tylko przemieszcza cię właśnie do koloru. No i świetnie, jest razy 3, a jedna osoba przeszła. No świetnie, no i jeszcze muszę od początku. A nie, dobra. No może dwie przeszły, Jezus. Nie no, nawet jedna przeszła. A jest razy 3. No ostatni poziom mi został. Kurczę. Piruję. Już nie ma w ogóle sensu, co zmienić kolor jest za ile? 350, okej, no to no, pozbieram. Ale jak się okaże, że to się nie przemieszczasz w tych między kolorami, tylko że zmieniasz kolor tego, to ja się serio wkurzę. Bez sensu wydane 350 coinsów to będzie. I nie mówię, mój ulubiony kolor, mój wzrost, mój znak, czy mam kogoś, skąd co mnie inspiruje, skąd pochodzę. Znacie tą piosenkę z YouTube'a? Jak... Kurczę.
Kogoś, co mnie inspiruje. Dosłownie, widzieliście? Czasami tu masz tak, że... No kurczę! No świetnie po prostu. No Jezu, wy wiecie, jak ja to muszę szybko obsługiwać, żeby tak szybko to przechodzić? Tu muszę palce zmieniać co sekundę, ja tu ćwiczę tak palce. Kurczę! A i tak spadam. Ogólnie to... A, jeszcze w tym daily, to mówiłem w tamtym odcinku, to jeszcze będzie może dwa odcinki z Lifesteal SMP, który ja stworzę. I może kiedyś dam IP tego Lifesteal. Będziemy sobie razem grać. Będą sojusze. Imię, wiek, mój kolor, mój wzrost, mój znak, czy mam kogoś, co mnie inspiruje, skąd pochodzę. Najlepiej tu przejść tędy. No kurczę, czemu ja wtedy tam... W ogóle nie ma szans, że to przejdę. Nawet nie będę się starał. Jezu, ale to upokorzenie dla tych, co już są na tym pierwszym. Czy jak ktoś dołączy, to okej, kapejsze, no ale no ten, kto od początku był, no to wiecie, o co chodzi. No nie, no musiało się to trafić? Czy to mnie prześladuje? Czy ten poziom mnie prześladuje, czy jest głupi? To ja powoli, później mogę zbiec. Dobrze. Okej, dobra, przeszedłem to. Dobra, możliwe, że przejdę to grę. Bo jestem dosłownie drugi, gdy na równi łeb w łeb idziemy z babą. Widzicie jak na tym? Czy może nie łeb w łeb, no ale na tym idziemy łeb w łeb.
Nie, no to mogę spaść. To jednak nie. Najbardziej to się bałem właśnie tego kołowrotka. Widzicie? Ta baba już przeszła sobie. O, prawie byłem pierwszy. Gdyby gościu trochę później się zrespił, to by było lepiej. Kurczę, aha, bo to się kręciło. A i tak będę drugi. Jestem pierwszy. Teraz muszę uważać, żeby nie zginąć. Nie wiem, po co wskoczyłem nad tym laserem. To jest ostatni poziom. Będę pierwszy. Będę pierwszy. Jak teraz spadnę, to ja się zmarnuję. Pierwszy jestem. Tylko muszę to kliknąć. Dobra, jestem. Mam zielony czas, przyszedłem. Teraz się wracam do nich. No, nie da się. No dobra, no to jest już. W następnej rundzie. Nie, dobra. Nie, ja tego nie będę kupował, nie ma mowy. Nie będę. No trace'y można, co prawda. Można jeszcze coinsy kupić. Za Robuxy. Dobra, ale wiecie, że ja to pierwszy przeszedłem. Wiecie, chłopacy, o tym, że ja to pierwszy przeszedłem. No i pewnie sobie myślą, o fajnie. Gościu sobie myśli, o fajnie, byłem pierwszy. Co ten gościu odwala? On wraca, a nie... A ja to przeszedłem, mordo. Teraz jestem pierwszy. Więc pełne skupienie. Wtedy była essa taka z wami, mordy. No ale jednak szacun, że doszliście, ale jednak tylko 3 osoby doszły, no to mniejszy szacun, ale szacun, że chociaż 3.
Dobra, i teraz potem się wspinamy. No i lecimy dalej. Dobra, jestem dalej pierwszy. Pewnie zginę na dalszym, chyba że to przejdę na takim, wiecie, bez zginięcia. Kiedyś przeszedłem taki ten jeden rejs bez zginięcia, dosłownie. Kiedyś przeszedłem jeden rejs bez zginięcia. Mogę się postarać bez zginięcia, ale mogę nie być pierwszy, jak się postaram bez zginięcia, ale przynajmniej się postaram bez zginięcia. Mogę się postarać bez zginięcia, ale właśnie tak jak mówiłem, mogę nie być pierwszy. Ale wtedy miałem bez zginięcia i byłem pierwszy. A ktoś mi puścił, nie! Coś źle zrobiłem. Ktoś mi puścił Harry'ego Stylesa. Ktoś puścił w domu Harry'ego Stylesa. No, czyli bez zginięcia nieudane, bo tutaj powinienem się zatrzymać, ale i tak będę pierwszy możliwe. A mogłem to zrobić bez zginięcia, dosłownie. Znowu pierwszy. I can. Pierwszy byłem. Just run away, just a little day. Dobra, a umowa, wrócę się bez zginięcia. Chociaż nie wrócę się. Bo tu trzeba zeskakiwać na C. I got what we want. Ale teraz jeszcze zdążę to przejść. Albo nie zdążę. O dobra, coś dokupił czas, to zdążę na stówę. Albo i tak, zdążę. Na stówę zdążę. Dzisiaj mówiłem, że zdążę to jeszcze raz przejść. Ja byłem pierwszy na mecie. O, Jezu, jak mnie ręka boli od tego. Ta runda, która teraz będzie, będzie ostatnia. A, dobra, już lecimy.
I widzicie? Ona od razu się tam. Ona tam od razu. Oni cheatują dosłownie, widzisz? I ona od razu tam się pojawiła. Patrz, dwójka tych samych. Nie mają tych samych ników, albo i może mają. Tylko jeden ma ten, a drugi nie ma tego. To dosłownie łeb w łeb. A ja właśnie... Nie no dobra, ja już w sumie będę kończył. No to żegnam się z wami, widzimy się w następnym odcinku. Nara!